Ej, wy też dostaliście takiego SMS-a?
No i jeszcze jest impreza.
O, tak, dostałem. Tutaj mam dziwny. Ej, impreza!
Impreza.
Impreza.
Pomidor, czekaliśmy na nią, pamiętasz,
Impreza!
Czy to jest ta...
dlatego się przygotowaliśmy, zapomniałem, chodźcie!
Ej, czy to... Dobra, dawaj. Cztery. To jest ta impreza, Leon, dawaj!
O. Szybko, chodź, chodź.
Idziemy! Jest, ale ta impreza jest fajna! Ej, czekajcie, zaraz przyjdę, muszę tam iść do kąta, zaraz przyjdę, czekaj.
No.
Okej, zadzwonię do banana, on czekał na tą imprezę. Co jest?
Przepraszamy, ten numer jest chwilowo niedostępny. Proszę zadzwonić później.
Może zajęty czy coś. Hej, pomidor.
No, co?
Banan nie odbiera. Nie wiem.
Spokojnie, nic mu się nie stało. Po prostu jest pewnie zajęty.
Ale musisz mnie wysłuchać. Czekaj, słuchaj. Musisz mnie wysłuchać. On czekał na tą imprezę tak długo. Może nie dostał SMS-a. Dobra.
Albo zapomniał.
To ja piłcie sobie wezmę.
Dzień dobry, co pan chce?
Bym poprosił ciasto i drinka. Ech.
Proszę ciasto.
O, dziękuję.
I proszę drinka.
O, dziękuję. O nie, proszę, nie, nie, nie!
Nie.
A co to było? To stamtąd? Gdzie? Gdzie to? To było? Może mi się znowu myślił, może od tego drinka. Wróć. O. No. O mój Boże. O. O mój Boże. O. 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 O.
Ech, co się dzieje? Chłopaki, budźcie się. Ej, chłopaki!
Co jest?
Co się stało?
To jest? To...
Co się stało?
Nie, właśnie sami nie wiem, co się stało, ale spaliście tak jakby.
A, gdzie jest mój party hat?
Jak to spaliśmy?
Gdzie jest mój...
Gdzie jest twój party?
Ej!
A gdzie jest twój party hat?
Ej, ja też nie mam! Ja też nie mam!
O kurczę, nie mów mi, że oni nam zabrali.
Jako jedyny mam.
Zazdroszczę ci. O nie. Nie mogę spać.
O. Oho.
Dalej się nie rozpakowałem.
Co to za dźwięki? Co to za dźwięki? Kurde, co tam się dzieje?
O, dalej to tej budowy nie dokończyli.
Co robisz, Leon?
A Sora! O mój Boże, nie strasz mnie. Sora. Po prostu
Spoko, ale co robisz?
No Jezu, co wy tam robicie?
wystraszyłeś mnie.
No nie dacie mi spać!
Bo nie Sora.
Orange. Orange, ja sam nie wiem, co on robi.
Oręża. Słuchaj, ja wstałem, bo słuchaj. No, już nie mogę spać. Nie wiem, czy uderzyłem się w głowę na tym, czy co.
Ja chyba.
Czemu oni dalej tej budowy nie dokończyli?
Nie wiem, budują tutaj już
Nie
Zapłaciłem za
co
wiem.
to.
miesiąc.
Nie wiem.
Ty.
To już 3 miesiące trwa, no.
O!
Ej, czekajcie, ej, zapukam do banana domu, czekajcie. Stójcie. Banan, dobra, otwieram, ja mam klucz. Banan!
Jezu.
Nie, jedzenie tylko jest tutaj.
Jest tylko jego czapka.
I ta, jego, nie, no ta, można tak powiedzieć.
On kiedyś kupił ananasa i zostawił go, bo jest niedobry.
Co wy tu robicie? Co wy robicie w domu banana?
Szukamy go.
Słuchaj, bo to jest jego zapasowy banan i tutaj jest jego ananas i są jego rzeczy wszystkie, on sobie je kupił.
I kokos.
Drogie.
No.
Tak, to jest na pewno banana.
Skąd wy to wiecie?
Tak, bo to jego dom, nie bądź dziw.
Ma tutaj kreskę połamania.
Ej, chłopacy, ja nie wiem jak wy, ale... O, ja nie wiem jak wy, ale ja idę chyba do sklepu. A ty nie masz pracy dzisiaj, pomidor?
No właśnie dlatego się obudziłem.
Myślałem, że ja cię obudziłem.
Czekajcie, otwieram. Idę na kasę już.
Co dzisiaj wy to Okej. Ej, Orange, chodź tu, on nie patrzy. O, muszę coś ci pokazać. Pokażę ci stare miejsce. To nikt jeszcze nie patrzył na nie. Czekaj, daj mi tą szatę zdjąć stąd.
Idę zobaczyć do starego miejsca.
Ech, widzisz?
Idę zobaczyć do jakiegoś...
Wow.
Monkey Blocks. Chodź szybko.
Nie wiem, szef mi dzisiaj powiedział, że mam iść do jakiegoś magazynu, zaplecza, starego miejsca.
Szybko zamykam drzwi. Chodź, szybko, chodź za mną. Ja znam to miejsce.
Jak to się nazywa, to ja nie wiem.
Ja tutaj chodzę. Chodź, pod ławkę, szybko, szybko.
Kazał mi to szef.
Pod ławkę jakąś.
Pod ławkę, pod ławkę.
Więc...
Dobra, chowam się pod ławką.
No, przeszukam to miejsce, no bo kazał mi to szef. Nikogo nie widzę, tak o dziwo. Ale są bębeny.
Ej, rzucę tam, tym, żeby tam poszedł. Rzuciłem.
O,
To było.
Żeby tam poszedł.
poleciało faktycznie.
W sumie to może moi koledzy. Przejdę się tam. Albo?
O nie, ej, słuchaj, ja tam nie byłem, tam jest ten sekretny magazyn.
No.
Tam, o, gdzie on idzie teraz?
Aha.
Tam nigdy nie poszłem, bo tam jest strasznie.
Sekretny magazyn.
Tam są jakieś...
No i idę spać, no bo nikt nie widzi, tak? No jest to.
O, się boję. Ja się chowam jeszcze bardziej.
Chodź.
Gdzie?
Zobaczyć ten magazyn.
Czekaj.
O, ale patrz ile on ma kurzu.
Ej no, bez kitu.
Kurz jak nic, to jest... Ej, słuchaj, wiesz co tutaj się stało kiedyś?
Co?
Jakieś dziecko zaginęło w tym miejscu, dlatego to miejsce musieli zamknąć. Chodź.
Wow. Ja się boję.
Nie budźmy go.
Co za dźwięki?
Mam pomysł. Słuchaj. Nie, nie idź tam. Tam jest, patrz na to.
Ktoś tam śpi. Cicho, cicho.
Chodź, szybko, szybko, chodź.
Co to było? Idę tam.
Chodź, biegnij, biegnij, biegnij.
Przeszukuję to miejsce.
Szybko, chodźmy do sklepu, żeby nie wiedział, że tutaj byliśmy. Patrz na kosmetyki jakieś, szybko, szybko.
Udawaj, że nic.
Fajna ta czapka.
Pytam się moich kolegów.
Może sobie ją kupię.
No.
Ile kosztuje?
Może wiedzą. Hej, hej, hej.
10 Henirox. No.
Hej.
Co?
Gdzie ty byłeś?
Widzieliście coś ludzi tutaj?
Nie.
Nie.
My tutaj patrzyliśmy na kosmetyki. Fajne są, może sobie kupię jakiegoś.
Okej, dzięki.
Ej, w ogóle słyszałem, że telefon dzwonił, więc może lepiej odbierz to.
Leo.
Ej, dobra, wiem, że... Słuchaj, wiem, że on jest naszym kolegą i wszystko, ale musieliśmy tam pójść, bo on by nam nie pozwolił pewnie.
Żółwik, żółwik. Żółwik. No. Dobra.
Jak go znać. Ej, czekaj, nie, nie mów mi.
No tak.
Tak, to czapka!
Aha.
Mam tą czapkę. Tutaj ta czapka, masz, jak pracujesz tutaj, to ją dostajesz i musisz bronić tego, żeby nikt tutaj nie weszedł.
Okej, dobra, dziękuję. Dobra, wracam do nich, bo...
Nie wiem, czemu ona tutaj jest, ale ją wezmę.
Ej, on idzie tu, on idzie tu. Ta czapka jest fajna, ale jej nie kupię.
Co wy robicie przy tej czapce?
Nie wiem. Ej, coś...
Banana sobie może kupię.
Ej, czekaj. Ja idę. Ja muszę gdzieś iść, ja muszę do toalety iść.
Ja też, bo mnie <laughs> bardzo boli brzuch.
Felek, stój!
Za mną, za mną.
Idę za nimi. Tam nie ma ubikacji, ubikacja jest
Ej, słuchaj, schowam to w tej mojej szafce, bo... Ej, wiesz co? Chodź, muszę się przebrać. O, jest tutaj moja szafka. Jakie ja mam tutaj rzeczy?
za nimi.
Maska na Halloween. Dobra.
Idę za nimi.
Jest!
Idzie tu, idzie tu chyba.
Padłem. Będę udawał, że jestem secure.
Okej.
Hej.
Nie poznajecie, stój, stój, stój. Powiedz, jak się nazywasz?
Co? ID George. Nazywam się George. Pracuję tutaj już od lat, jak mogłeś tego nie wiedzieć. Co?
Manem?
Ej.
Dobra. Idzie za mną.
Ze mną idź. Udawaj, że ja ciebie złapałem. Chodź.
Dobra.
Ej, ej, panie pomidor.
Tak.
Pomidor.
Gdzie ty mi bierzesz? No nie, no nie bierz mnie, proszę cię.
On się włamał. Twój kolega Orange się włamał, więc chodź.
Proszę wsadzić go tam.
Nie, nie.
Chcesz z nim pogadać, proszę pana? Chce pan z nim pogadać?
Tak.
Dobra.
<laughs>
Chodź tu.
Ała, moja szyja, nie rób mi tak.
Ty.
Co?
To jest przebieralnia staff only.
Czekaj, czekaj, czekaj. Zostaj sprankowany pomidor z nami. Ja, myślałem, że zostaj
<laughs>
Tutaj Chodźcie tu.
sprankowany.
Nie.
Chodźcie.
Chodź, szybko. Szybko skocz. Nie wiem, że to...
Oj, spadł!
Nie! O kurde, nie! Szybko chodź. Szybko, szybko, szybko.
Szybko ratować go.
Kurczę.
Vlog 1. Nazywam się pan Marcin, albo doktor Marcin. Pacjenci nazywają. Dzisiaj mieliśmy takiego biednego pana, nazywał się Pomidor VR. Został bardzo ranny. No, dwie ręce połamane. Tak o, bardzo źle to wygląda, ale uda mu się, no, przeżyć. Tylko musiało boleć. Dobra, to koniec vlogu. Ej, co to jest? Czekajcie! Nie, proszę, czekaj! Nie, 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 proszę! Ale to były stare, dobre czasy.
Pierwsza część skończyła się źle dla pomidora. Widzimy się w drugiej części.